Skoki do wody są dla mnie bardzo cenne. Z jednej strony jest to możliwość wyrzucenia z siebie emocji z całego dnia, ze szkoły, stresu całego. Z drugiej strony mam jakiś cel postawiony, mam do czego dążyć i dlaczego żyć. Cześć, mam na imię Leon, mam 11 lat i moją pasją są skoki do wody. Skoki do wody się pojawiły w moim życiu tak, że to w naszej rodzinie jest trochę dziedziczne. Nie trenowałem niczego, bo zrezygnowałem z innego sportu. No i rodzice zaproponowali skoki do wody, no bo właśnie przez rodzinę, że wiele osób to trenowało. No i ja poszedłem na pierwszy trening kwalifikacyjny.
I ręce.
Pan sprawdził, jak ja jestem rozciągnięty, jak jestem silny, jak daleko skaczę. I potem poszliśmy na basen. Na basenie miałem po prostu wykonać zeskok z 1 metra. Taki trochę sprawdzian, bo ci, którzy skakali tylko z metra, szli do niższej grupy, a ci, którzy się odważyli z 3, to szli grupę wyżej. I ja dostałem się właśnie do tej grupy wyższej, bo skoczyłem z tych 3 metrów. W tygodniu mam 3 treningi. 2 po 2,5 godziny i 1 po 2. Najpierw na takim treningu wchodzimy na salę gimnastyczną, na której się rozgrzewamy. Na sali robimy wszelakie podskoki, przygotowania do jakiegoś skoku. Skoki trenuję w Pałacu Młodzieży. Od samego początku trenowała mnie trenerka Regina.
Tyłem na nogi. Trzymaj brzuch. Za daleko. Bardzo ładna wysokość, ale troszkę za daleko. Dzień dobry, nazywam się Regina Synoradzka. Jestem trenerką w klubie UKS Pałac Młodzieży w Warszawie skoków do wody. Jest to bardzo skomplikowana dyscyplina sportu i jestem opiekunką i trenerem Leona Gałdziaka, mojego zawodnika, który trenuje już 4,5 roku. Osiągnął sukcesy w zawodach krajowych, zdobywał złote medale w skokach z trampoliny i z wieży i mam nadzieję, że będzie robił coraz większe postępy. Leon, brawo, super wejście. Troszkę można przybliżyć, to by było na 7,5.
Podczas swojej 4,5-rocznej kariery zdobyłem liczne trofea. To jest tylko nieliczna część z tego, co zdobyłem, a dla mnie ten medal jest najcenniejszy, bo to jest moje pierwsze złoto.
Z moją pasją nie wiążę poważnych planów na przyszłość, jednak kocham ją wykonywać i kocham ludzi, którzy się tu znajdują, a Pałac Młodzieży to dla mnie trochę taki drugi dom.
Kuczny w tył, Leon.
Swojej pasji zawdzięczam bardzo wiele. Zawdzięczam wysportowanie i ładne ciało, zawdzięczam wielu przyjaciół i ciekawych ludzi, których poznałem. Także po prostu radość, bo sport to radość. Obozy potrafią trwać od 4 do 5 dni. Wyjeżdżamy na nie praktycznie co miesiąc, mamy po 2 treningi dziennie. Przez to zwiedziłem prawie wszystkie większe miasta Polski, bo prawie za każdym razem wyjeżdżamy gdzie indziej na taki obóz. Raz na 3 miesiące wyjeżdżam na jakieś zawody. Czasami jest to u nas w Pałacu Młodzieży, a czasami w jakimś innym mieście.
Staraj się wyżej, bliżej, w pionie wejście. Szybszy wyprost. Wyprowadź ręce. Leon, brawo. Bardzo ładny skok.
Mojej pasji zawdzięczam bardzo wiele. Jedną z takich rzeczy jest pokora lub wykorzystywanie złości. Na jednych zawodach kiedyś miałem szansę na sukces i byłem już bardzo zadowolony z tego, że wygrałem, jednak przeciwnik mnie prześcignął. Byłem niesamowicie wściekły. Jednak trenerka zauważyła to i wykorzystała tak, że skoczyłem aż 2 trudne skoki. To taka sytuacja nauczyła mnie, że nie ma rzeczy niemożliwych i że wszystko da się obrócić na własną korzyść. Zachęcam wszystkich do sportu. Nie do skoków do wody, tylko do sportu, ponieważ jest to jedna z najważniejszych rzeczy dla ludzkiego organizmu i bez niej praktycznie nie da się żyć, albo jest to bardzo, bardzo niezdrowe. I zachęcam wszystkich do wstąpienia do Pałacu Młodzieży, bo jest to miejsce, w którym można trenować wiele sportów. Przez skoki do wody, przez ping-ponga i do koszykówki. To wszystko tutaj można zrobić. Także serdecznie polecam trenować i tyle.